Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, przypominam, że piątek, sobota, niedziela robię wyprzedaże tutaj na moim kanale. Być może będą one co tydzień. Zobaczę, jak będę się wyrabiała czasowo, bo mam mnóstwo pracy w związku z tym, bo nie tylko te rzeczy muszę dla Was przygotować, wybrać, odnaleźć, ale również powystawiać na Vinted. No i dodatkowo jeszcze nagrać filmy, żebyście widziały, co takiego mam do pokazania dla Was tutaj. I dzisiaj postanowiłam nagrać film z worami. Mam bardzo dużo, bardzo dużo pięknych ciuchów, które są naprawdę wyszukane i będę też miała co do nich pewne plany. Także tutaj na bieżąco będę Wam je pokazywała. Mam na sobie swój ukochany sweter, który kupiłam w tamtym tygodniu. Jest po prostu przepiękny. Pogoda zrobiła się, dziewczęta, jesienna. No ja się z jednej strony cieszę, bo mogę założyć taki piękny sweter, a z drugiej strony mogłabym go równie dobrze założyć sobie w październiku. Więc szkoda, że no lato jakoś tak nam się tutaj za bardzo nie pokazuje, nie ujawnia. No ale trzeba, dziewczyny, nie wolno narzekać, tylko trzeba cieszyć się z tego, co jest, bo zawsze mógłby śnieg padać, <laughs> także nie jest najgorzej. Okej, dobra dziewczęta, więc tak, pierwsza rzecz to jest żakiet, który muszę troszeczkę zwęzić. To jest kolor taki granatowy. Jest to rzecz z dawnych lat. Ogólnie moje rzeczy dzisiaj to są takie prehistoryczne, z dawnych lat, przepiękne, z duszą, z jakąś tam historią. Także to jest pierwsza rzecz. Jeżeli chodzi o materiał, tutaj o skład, wydaje mi się, że jest tutaj na pewno jakaś wełna. Czy są metki? Niekoniecznie. Także kolor bardzo, bardzo ładny. Na pewno do tego żakietu można sobie dobrać jakiś fajny kolor obuwia. Dobra, czekajcie, bo ja się zastanawiam, gdzie ja mam to wszystko po prostu odkładać. Trochę tam w tym pokoju dzisiaj nie mogłam nawet nagrać stylizacji, dlatego że jest jedna wielka sterta ciuchów, która jest przygotowana do zwężenia, do przeróbek, do przeróżnych takich rzeczy. Zamówiłam sobie po prostu szafkę, taki regał na spodnie, bo były spodnie razem z bluzkami i to było uciążliwe. Więc z wczoraj szybciutko w 20 minut sobie tę szafkę zmontowałam, postawiłam i stąd ta sterta w pokoju rzeczy się zrobiła, bo właśnie w tym miejscu, gdzie stoi szafka, były przygotowane rzeczy do przeróbek.
Kolejna rzecz to jest żakiet, taki czerwony, więc on też jest do zwężenia. Pasować będzie do spodni takich jak te, które mam na sobie, czyli takich na kant, bardziej eleganckich, z wysokim stanem, bo jest on taki do pasa jakby, tak? I w ten sposób będę go sobie stylizowała, dziewczęta. Właśnie, czekajcie, tam go przerzucę. Sukienka też jest do przeróbki, więc kraciasta sukienka Jean Claire, tak tu jest napisane. W kratę. Bardzo fajna. Tył ma ciekawy, zobaczcie, to jest takie, o, wszycie materiału. Jest ona długa, znaczy taka przed kostkę. Bardzo, bardzo mi się podoba. Ja ostatnio wiecie, że na punkcie kraty zwariowałam. Teraz skórzana, to znaczy taki skórzany żakiet, zielony, porządna skóra. Tutaj coś się na jednym rękawku rozchodzi, ale ja mam co do tego taki plan, że zrobię z tego chyba kamizelkę, dziewczyny, bo chce mi się takiej skórzanej zielonej kamizelki. Dobra, już tu kładę. Te rzeczy to naprawdę są takie, słuchajcie, z duszą, no. Zielona sukienka vintage. No to jest vintage jak nie wiem co. I tutaj jest taki pasek. Kojarzy mi się z Ameryką, z czasami, kiedy ciocia wysyłała do nas paczki. To były paczki cudowne, to były cudowne czasy. Ona nadal wysyła te paczki, tylko te rzeczy zrobiły się takie współczesne, a kiedyś właśnie były tego typu. Także ja jestem i tak wdzięczna, jakby raz na jakiś czas ciocia coś wyśle. Ale wiecie, tak ja bardziej lubię rzeczy właśnie takie niespotykane, nie takie sieciówkowe, takie, które są inne niż wszystkie. Chociaż też sieciówkowe też kupuję, jeżeli są jakieś takie ciekawsze. Na takiej zasadzie. Dobra, kolejna rzecz, dziewczęta, to jest spódnica. Taka długa maxi, zielona. Taka naprawdę bardzo, bardzo długa. I uwaga, teraz to wszyscy padną, bo ja mam tutaj takie sukienki, że po prostu takich to naprawdę ludzkie oko nie widziało. Dosłownie to są suknie szok. Jedna to zajmuje mi pół pokoju. Czekajcie, dziewczyny, tak się śmieję. To jest pierwsza to jest taka. I to będą raczej rzeczy do przeróbki. I to jest sukienka taka maxi, no takie balowe. Bajkowe, balowe suknie. To jest pierwsza. Karmelek oczywiście chce iść na balkon, ale musi poczekać. Kolejna to jest po prostu hit. Słuchajcie, jest przepiękna. To jest coś takiego. Ma bardzo fajne rękawy. To są takie sukienki, ta na przykład kojarzy mi się z teatrem, tak dalej, ale ja chcę zrobić z niej właśnie projekt i nosić ją na co dzień. Dlatego, że to są rzeczy, które no, się wyróżniają. A ja po prostu, jeżeli chodzi o ubrania, to nie mam limitów. Nie mam czegoś takiego, że coś jest na przykład suknią balową i nie można tego założyć sobie na co dzień. Nie mam czegoś takiego, słuchajcie, mam bardzo mnóstwo odwagi. No po prostu mam gdzieś, co tam ludzie sobie powiedzą i pomyślą, nie interesuje mnie to wcale. Kolejna rzecz, to była chyba sukienka, ale ktoś odciął górę i stało się to taką spódnicą. Z tym, że dziewczęta to jest jeszcze do zwężenia, do dopracowania i być może do skrócenia. Marzyłam o takiej bardzo gęstej spódnicy, jeszcze w tak przepięknym kolorze. Nie wiem, jak ja będę jeździła samochodem w tych spódnicach, ale jakoś może będę. Może sobie szofera zatrudnię. Więc dziewczęta, to są takie właśnie historie dzisiaj u mnie. Zobaczcie, jakie to jest gęste. Kolejna rzecz to jest sukienka, ta, która zajmuje mi praktycznie cały pokój. Tak się śmieję, pół pokoju. Taka, zobaczcie, ja nie jestem w stanie Wam tego pokazać. Przepiękne po prostu suknie balowe. No i tu są różne kwiaty i tak dalej. Karmel wczoraj spał na tej sukience, <laughs> ponieważ myślał, że to jest nowe posłanie dla niego. Sprawdzę, czy się nagrywa, bo on tutaj chodzi, mi kable macha. Teraz dziewczęta sztuczne, brązowe, takie czekoladowe futerko. Też z dawnych lat, ale wygląda jak te marki Fajna, które zamawiałam sobie na <laughs> Zalando. Więc dosłownie stwierdziłam, że nie będę już chyba więcej futer kupować na Zalando i przepłacać, bo te z second handu są świetne. Kolejna sukienka, uwaga, uwaga. No, Holender, patrzcie, jakie rękawy. Bajkowa. Taki rękaw. Pokażę wszystko. O tak. Z tyłu. Kokarda. Tutaj jest taki fartuch naszyty i ona jest taka długa. O, słuchajcie. O Matko Święta, no dobra. I teraz już takie rzeczy lżejsze. Marka Basler, przepiękna koszula vintage z zielenią. Więc białych koszul nigdy za wiele, dziewczęta, to co powtarzam. Trochę rzeczy bardziej współczesne. Spódnica marki Denis Claire wzięłam, dziewczyny, i uwaga, ta spódnica będzie na sprzedaż w niedzielę. Będzie na sprzedaż w niedzielę. Ja wystawiam rzeczy wcześniej, dlatego że no nie sposób jest je wystawić w dniu, kiedy jest film, bo ja nie mam czasu. Muszę te rzeczy po prostu już wystawiać na Vinted, więc ona będzie po dzisiejszym filmie wystawiona. To jest przepiękna bawełniana spódnica, która ma dodatkowo zdobienie. No nie jest to mój rozmiar, szkoda by mi było jej zwężać. Wzięłam specjalnie, kupiłam po prostu dla Was i dla kobiet pozostałych, które, moje takie stałe klientki z Vinted, które szukają takich rzeczy, więc dziewczęta, naprawdę spódnica na lata. Ja się śmieję, że na stronie René po 140 zwykłe poliestrowe spódnice i dużo jest takich marek, mimo że ja tam buty kupuję, no to buty ok, ale tak jak wspomniałam o tych ubraniach, To rzeczywiście w second handach jest naprawdę skarbnica przepięknych ciuchów. Dobra, więc spódniczka Denis Claire. Kolejna rzecz to jest, o właśnie, coś takiego z kołnierzykiem. To jest taki kombinezon, który sobie wzięłam. Mam nadzieję, że będzie na mnie dobry tutaj na długość, bo to jest SK. No, nie wiem, dlatego że ja tutaj tak długie ciało mam w tym odcinku. <laughs> Kolejna rzecz to jest płaszcz przepiękny, butelkowa zieleń, taki vintage z wstawkami aksamitnymi. Też to jest na pewno wełna kaszmir. Jest cudowny. To są płaszcze, które są niespotykane, dziewczęta. Takie po królewsku uszyte. Ok, to jest kolejna rzecz. Teraz dalej. Spodnie sobie wzięłam czarne w rozmiarze 36. Ciężko takie spodnie znaleźć. Ja polowałam i dzisiaj znalazłam właśnie takie z dawnych lat. One są teraz bardzo, bardzo modne. U Elisabetta Franchi takie kosztują 2,5 tysiąca, 2000 różnie. Z marki, czekajcie, jeszcze jakaś ostatnio, jeszcze gdzieś tam patrzyłam na Zalando takie spodnie, to kurczę dużo i więc ja sobie takie znalazłam w second handzie, bardzo fajne, też z dobrym składem. Sukienka, która na pewno jest jedwabna, to jest na 100% jedwab, dziewczyny, ale metka jest wycięta, ale to jest jedwab, to jest taka i z tyłu tak się prezentuje, więc taka kremowa. Oj, czekajcie. Kolejna rzecz to jest kurtka, bardzo, bardzo ciekawa. Taka, tylko niestety niepotrzebnie ma kaptur ta kurtka. Zobaczcie, jaki ma kształt. Na dole jest tak jak taki surdut uszyta w ten sposób. Super, po prostu jest bardzo fajna. Kolejna rzecz to jest bluza. Widzicie jaka. I widziałam na Zalando właśnie, bo lubię markę Moschino, to te bluzy są mega drogie, po prostu mega drogie. Kolejna rzecz to jest szlafrok, który ma tutaj i bawełnę, i poliester, stary z dawnych lat, taki, ale ja będę go nosiła jako taką koszulę dłuższą, jako narzutkę. Sukienka, no już teraz bardziej współczesna, spodobała mi się też chyba jakiś mniejszy rozmiar, może będzie na mnie właśnie dobra, nie będę musiała zwężać, z krzyżowanymi takimi ramionczkami na plecach, cienkie ramionczka, dopasowana, welurowa. Mam taką spódnicę, którą bardzo lubię, jest ze mną bardzo długo, no i teraz mam taką właśnie sukienkę, no czekam, aż będzie ciepło. Kupiłam sobie jeszcze buty, które są nowe, słuchajcie, są bardzo fajne. Rozmiar 39, aksamitna podeszwa. Nie spotkałam się jeszcze z aksamitną podeszwą. Ze środkiem tak. Nie wiem, co to jest, ale są świetne. Takie botki na takim niższym jakby, niższym obcasie. Transparentne. Przepiękne. Bardzo mi się podobają, dziewczyny. Więc też kupuję buty, jak są fajne. No i kupiłam sobie też baleriny. Mam jedne Melisy też z używaka, które noszę, jeżdżę w nich samochodem, albo wychodzę z psami. I kupiłam sobie drugie z Oxy. Nie wiem, czy to jest jakieś firmowe, czy niefirmowe. Wkładka niesamowicie miękka w środku. One są chyba w rozmiarze 39.
Tak mi się wydaje. Tu jest tak, 39. I one są bardzo fajne. O takie. I to tyle, dziewczęta, tyle i aż tyle rzeczy, które chciałam Wam pokazać. No i zapraszam Was koniecznie na te wyprzedaże moje. Tu też mam jeszcze nowe skarby, ale tych Wam nie pokażę dzisiaj, tylko pokażę Wam w kolejnych odcinkach, bo one są przygotowane do stylizacji, więc już nie wyciągałam ich z worów. No i tyle. Także dziewczęta, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.